Oh yeah, they tell me I'm a bad boy. All the ladies look at me and act coy. I just like to put my hands up in the air. I want bad girl dancing over there.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Don Kichot i gramy was właśnie w Age of Empires trzy. W kampanię Krew, Lód i Stal. W ostatnią misję. Tym razem się nie mylę. No właśnie.
Ci żołnierze to Rosjanie.
Rosjanie.
Jeszcze jedno plemię zza wielkiej wody?
Tak, ale innej wody, zza Pacyfiku. Idą na wschód, a Warwick wytycza dla nich szlak.
Mają wolną drogę. Już nic ich nie zatrzyma.
Teraz, gdy Francuzi walczą z Anglikami, kto obroni przed nimi osadników? Dasz radę ich zatrzymać?
Nie na długo. Co zamierzasz?
Zwalę im na głowy całą górę.
No i ta misja jest bardzo długa. Chyba że jakoś skrócę, tylko nie mam pojęcia jak. Jest długa, z pół godziny mi to zajmie. To burzenie gór jest długie. Jeszcze obrona.
Podłożę ładunki na północnej górze. Odetnijcie inne drogi i zmuście Rosjan, by obrali północny szlak. Ci górnicy zgodzili się nam pomóc.
No właśnie.
Spróbujemy zawalić skalne mosty i odciąć Rosjanom drogę, o ile postaracie się, żeby nas wcześniej nie zabili.
P M.
Oczywiście.
Yekatente.
No i teraz zaczynamy zabawę. Długą zabawę wam powiem.
Heil, Igual.
Złoto.
Unahote. Ike. Yeka. Ike. Yeka. Ike. Yekatentes. Ike.
Ready. I wall.
Jak na razie.
Yes.
Jak na razie co to co?
Richt, richt, richt.
Trzy te domki. No i tutaj trzeba też
Yes.
robić to.
Recht.
No, chociaż trzecia era. To można sobie tutaj fort postawić i paru żołnierzy na obronę, żeby nie przeszli. Albo tu, tu, o, tu, tu fort.
Ale tak poza tym to co? Robimy żołnierz. Jak na razie. To widzicie. O nie, aż tak wolno nie idzie.
Kolejni górnicy są gotowi do walki.
O, bardzo się cieszę.
I'm ready.
Przechodzicie na drugą stronę. Widzicie, jak to budują. Powoli.
Commandament.
Dobra, obronę już mamy tutaj. Teraz musimy trochę tam. Jedzenie.
Rosyjski oddział nadciąga.
Rosyjski oddział nadciąga. Wiem. Ja tu buduję już jednostki.
Yes. Recht.
Jest dziesięć.
Ready, yes.
<laughs> Kubki.
Ready.
Tą stroną, tak?
Yes. Yes. Igual. Igual.
Ready. Commandment.
P M.
Kurde, tak głupia. Rosyjska.
Ready.
Ready. I mean so. Avance.
Come on. Ime, im, ye, igual. Ime, ye, imenaso.
Jeszcze raz.
What is your ready? What is your consider it done. I'll do it. Going now. I'll do it.
Kolejni górnicy są gotowi do walki.
Yes.
Też się cieszę.
I'm ready.
Czym więcej, tym lepiej. Wy już
Nadciąga kolejny oddział Rosjan.
No nie, lepiej nie. Już mamy ten i dziesięć. Chociaż to na początek to dobrze. Którą stroną? Tą.
Yes.
Yes. Im, ye, igual. Imenaso. Ye, ime, ye, igual.
Una hoten, yekatenkes.
Ready.
Już szybko jedźcie. dziesięć.
Commandament. Yes.
Już idźcie. Tu.
Rosyjski oddział nadciąga.
M. K.
Yes. Yes. Commandament. Imenaso.
Commandment. Unte.
No jeszcze tutaj. Dobrze, że mam jednostki. Tutaj niech się kserują. Muszkieterów zapomniałem wysłać chyba. Nie.
Ready.
Dobra, jest, tędy akurat.
Commandment. Lay on.
Commander. Yes. Im. Yes. Im. Yes. Igual. Im. Yes. Yes. Im. Yes. Yes. Im. Yes. Avance.
Ready.
O fuck. Naprawdę, na pewno to nie przejdzie. To wam mówię.
Ready. Wall. Im. Yes. Im. Wall. Yes. Wall.
Nie tędy, fuck yeah.
Lion.
Tędy nie przejdą. Heh. Pomarzcie. No zabij mi.
Yes. Come on. Yes. Yes. Ready. Man. Lion. Yes. Avance.
Commandment.
Czemu wy, kurde, atakujecie to?
I yes.
Co za pędzle.
Commandament. Imenaso.
No i co tu dać? Co tu dać? Więcej jednostek.
Yes. Ready. Lion. Avance.
O fuck. Ale nam zabili dużo. No dobra, już jedno odbudowali. Nie, myślałem, że będzie dłuższa rozgrywka, a tu takie jajca.
Commandament. Yes.
Idźcie tu.
Nadciąga kolejny oddział Rosjan.
Auftrag? Verstanden, wird erledigt.
Tu wystarczy jednostek, żeby się bronić.
Ready. Imenaso. Yes. Yes. Igual. Imenaso.
I'm ready. I'll attack. What is your I'm command?
Bereit? Verstanden. Wird verstanden.
What is your command?
Ja. Wird Jawohl. Verstanden. In den Kampf.
Commandament.
Bereit? Jawohl. Wird erledigt.
Rosyjski oddział nadciąga.
Verstanden. Angriff. In den Kampf.
Ready. Wall.
Yes. Ready. Yes.
Ready. Orchestra.
Dosłownie.
Orchestra. Come on. In wall. In wall.
Ja. Jawohl.
Yes. Lion.
I'm ready.
Ready. Imenaso. Yes, yes, wall.
Yes. Come on, I mean I wall.
Bereit? Jawohl. Wird jawohl. Verstanden.
Nasi górnicy nam pomogą ich roztoczyć. Aha, oni na, atakują mi wioskę.
Ready. Yes, wall. Imenaso.
Auftrag. Angriff. In den Kampf.
Come Imenaso.
What is your command?
Ale powoli kończymy już.
Auftrag.
Raz, dwa. A nic nie mówi. Nic nie mówię prawie w ogóle.
I'm ready.
W poprzednim odcinku też tak było.
What is your command?
Nic nie mówiłem prawie. Jakoś nie mam nic do powiedzenia. <laughs> Nic śmiesznego nie powiedziałem, ale się śmiałem. Jakby ob...
Nadciąga kolejny oddział Rosjan.
obóz jakbym zniszczył, to ciekawe, to, to by było łatwiej. No.
Ja. Wird erledigt.
Coś przyszło, tylko co?
Rosyjski oddział nadciąga.
Bereit? Auftrag? Jawohl. Wird erledigt. Jawohl.
I'm ready. Attack! What is your command?
Jawohl. Wird erledigt. Auftrag verstanden.
I'm ready. I'll attack. Attack! I'll attack.
Nadciąga kolejny oddział Rosjan.
Hm, no, rzucać tam przynajmniej.
Kolejni górnicy są gotowi do walki.
What is your command?
Następny kurde, tak.
I'm going now.
Do tego. Do roboty.
I'm ready.
Fuck, zniszczyli nam wszystkich. Jejku.
Ready.
A zapomniałem.
Yes. Yes. Yes.
Przecież mam tu parę jednostek.
Imenas. Yes.
Jej.
Ready.
Jejku.
Igual.
Spaprałem.
What is your command?
Ready.
Spaprałem to.
Igual.
No i którędy wyjdziecie?
I'm ready.
Jejku. To na straty mogę już przepisać.
Commandament. Yes. Imenaso.
Yes, I, I, I mean so. Yes, advance.
Ready. Avance. Yes. Commandament.
No i trzeba czekać na następnych górników.
Nadciąga kolejny oddział Rosjan.
Ready. Yes.
A tak by było pie- pięknie.
Yes. Igual.
Tak blisko. Się zapatrzyłem tylko.
Commandament. Yes. Imenaso. Yes. Ime. Yes. Igual. Iwes.
A to jest jak się... Myślałem, że zbuduję, kurde.
Ready.
Kolejni górnicy są gotowi do walki.
Yes. Iwes.
Avance.
Rosyjski oddział nadciąga.
Fuck, ja już jednostek to kuźwa nie mam. Fajnie, co ja teraz robię?
What is your command?
Mam to, ale to mi gówno, gówno da.
Consider it done. I'll do it.
Fajnie.
Bereit. Angriff.
Szybko tutaj.
Jawohl.
Jeszcze zniszczymy jeden oddział tych gnomów. Ale mam czterech kurników.
I'm ready. I'll consider it done.
Jak będzie pusto, to będę mógł to zbudować na szybko.
I'm going now.
Auftrag?
To będzie pusto.
Jawohl. Verstanden. In den Kampf.
Zdążę zniszczyć jeszcze ich.
Ja. Wird jawohl, wird jawohl, wird jawohl. Verstanden. Angriff.
Spróbujcie jeszcze ich zabić. O, zabiją. Dobra.
What is your command?
Budować. One spokojnie zabiją.
I'm ready.
A gdzie czwarty kurnik?
What is your command?
Tu budować szybko.
Command
Żywność szybko.
Kolejni górnicy są gotowi do walki.
I'm ready. Sit going now. Consider it done. I'll attack.
Dobra, kończymy zabawę.
I E Focus Focus
Nadciąga kolejny oddział Rosjan.
Z tej strony zdążycie? Chyba tak. Koniec gry. <laughs> Zdążyłem. <laughs> Nie rozplanowałem.
Nadciąga kolejny oddział Rosjan.
Już późno jest. Koniec.
Udało się!
No i zobaczcie cutscenkę. Inaczej filmik końcowy. Aktu drugiego.
Nie wiem, co zaszło tego dnia na szczycie góry, ale mój dziadek nie miał w zwyczaju poddawać się bez walki.
Warwick.
Odwlekasz nieuniknione. Nowy świat należy teraz do kręgu Ossus.
Popełniłeś błąd, zabierając Stewarta.
Słusznie, bo to ty jesteś strażnikiem rodzinnej tajemnicy.
Nie ma żadnej tajemnicy.
Kto wie, mam nadzieję, że jesteś ulepiony z twardszej gliny niż twój stryj. <laughs> Idioci! Proch!
John Black miał wielu wrogów, ale odszedł jako bohater. Minęły dziesięciolecia, nim krąg Ossus otrząsnął się po tej porażce. Wiosną Kanienke wrócił do swej wioski. W codziennym życiu Irokezów niewiele się zmieniło. Może poza faktem, że jego siostra Nonaki powiła syna Johna. I choć Rosjanie odeszli, Kanienke wiedział, że wkrótce zjawią się inni biali. Póki co mógł jednak żyć, pracować i wychowywać syna swojej siostry, a mojego ojca, Nathaniela Blacka.
Tia. No i zaczynamy akt trzeci. Zakończyliśmy akt drugi, teraz zaczynamy akt trzeci, więc do zobaczenia i będę was witał już w akcie trzecim. Inaczej mówiąc, w stali. Tylko czemu ja mam od razu wszystkie od razu mogę grać? Nie mam, nie rozumiem. Do, do zobaczenia i do następnej gry. Siemanko.